Z tej strony Grzegorz Czerwicki, kanał Nie jesteś skazany, kolejny podcast. Tym razem u mnie na kanale w rozmowie pojawił się Rafał.
Witam serdecznie.
Z Rafałem znamy się nie tylko z więzienia, ale znamy się też z jednego podwórka. <laughs> To też jest ciekawe. Ale zaprosiłem Rafała, żeby się, wiecie, podzielił nowym życiem. Tym, jak się zmienił, co w jego życiu się zmieniło, kim dzisiaj jest, jak wpłynęło na niego więzienie, czy coś dobrego z tego wyciągnął. Dziękuję Ci, że się tu pojawiłeś, że chcesz się tym podzielić. Nie jest to łatwe, więc tym bardziej jakby coś było trudnego, to po prostu możesz chwilę też, wiesz, zastanowić się, nie musisz od razu odpowiadać.
Mm.
Gdybyśmy mogli zacząć od tego, dlaczego siedziałeś, nie? I co ci dała ta odsiadka?
Dlaczego siedziałem? No siedziałem dlatego, że od samego początku, można powiedzieć, od młodzieńczych lat napełniłem się złymi wartościami.
Jakie wartości to były?
Wiesz co?
Jakbyś tak ze trzy wartości wymienił.
Ja myślę, że po prostu duży wpływ na mój rozwój miała muzyka, którą słuchałem. Miała muzyka, to był po prostu... Ja po prostu tam miałem swoich fanów, idoli. No i odnajdywałem w ogóle, próbowałem w tym odnaleźć dobro, gdzie w ogóle tego dobra no, nie było.
A co to za muzyka?
No typu na przykład firma Słowo na ulicy, Brat i hip-hop, tak.
Okej. Czyli hip-hop. Mhm.
Tak. No i później po prostu no, brak pieniędzy na jakieś po prostu rozrywki, używki. No to też mnie popchnęło na ścieżkę przestępstwa. Myślę, że to były takie główne, główne przyczyny.
Pamiętasz swoje pierwsze wejście do odsiadki? Jak jechałeś w kabarynie, albo inaczej jeszcze, jak zostałeś złapany, dołek, jakby bez jakichś tak szczegółów, czy tam z kimś, czy bez kogoś, ale bardziej tak z twojej perspektywy. Czyli <laughs> zostałeś złapany, dołek, na dołku, później prokurator, później zakład karny albo areszt śledczy, nie?
Mhm.
Pamiętasz swoje pierwsze takie momenty, co czułeś wtedy, co myślałeś, nie?
Pamiętam to dokładnie. No.
No, pierwszy raz w areszcie śledczym byłem, jak miałem 17 lat.
Mhm.
No strasznie się bałem, strasznie się stresowałem. Wyobrażałem sobie w ogóle więzienie, tak jak to w filmach amerykańskich pokazują, że tam kraty po prostu widać i w ogóle, no, że jakieś, no nie wiadomo jakie rzeczy się dzieją. No i no strasznie się bałem, no tyle co mogę powiedzieć, że strach był. No ale ta pierwsza odsiadka, no to tyle na szczęście, że po prostu nie była zbyt długa, bo w areszcie śledczym pierwszym razem jak siedziałem, no to niecały miesiąc po prostu siedziałem. No bo dla mnie troszkę też takie śmieszne, niedorzeczne, że po prostu przesiaduję też, że siedzę w areszcie śledczym, a nie mogę sobie nawet nie kupić papierosów, bo jak szłem do kantyny, no to nie mogłem po prostu nawet kupić papierosów, bo byłem niepełnoletni.
Mhm. No tak, no miałeś 17 lat.
Mhm.
A siedziałeś w więzieniu. Pamiętasz, co czułeś, bo Montelupich, no to jest takie miejsce, na które się zazwyczaj trafia. Pamiętasz, co czułeś, jak przechodziłeś jako 17-latek przez te kraty? Jak wchodziłeś na kolejne pawilony?
No, czułem strach i lęk. Strach i lęk. A jeszcze chciałbym wrócić do tego, bo pytałeś też, dlaczego weszłem na drogę przestępstwa.
Mhm.
Ja myślę, że to jest taki, może być istotny szczegół. Ja w ogóle w dzieciństwie miałem kiedyś coś takiego, że jak byłem młody, ja to pamiętam bardzo dokładnie, jak siedziałem wtedy dokładnie na drzewie. No i po prostu coś, tak jakby w języku duchowym mi pokazywało mi dobro i zło.
Mhm.
Pokazało mi to w ten sposób, że zło mi pokazywało w taki sposób jakby ciekawy i w ogóle, że coś się tam dzieje i w ogóle, że nie jest nienudno. A dobro mi było pokazywane w takim sensie, jak, no, że po prostu, że jest nudno i w ogóle, tylko że to jest bliskie Bogu.
Mhm.
No i takie właśnie jakieś takie obrazy jakby mi się w głębi ducha pojawiły. No i coś też do mnie powiedziało, żebym wybrał. Ja wtedy byłem troszkę w takiej rozterce i pamiętam, że tak w głębi duchu wybrałem wtedy, to jest może to jest jakieś niedorzeczne, ale wybrałem dobre zło.
Mhm.
I ja myślę, że to też ta decyzja wpłynęła potem na kształtowanie w ogóle całego mojego życia. Tak mi się wydaje.
Ile wtedy miałeś lat?
Wtedy na pewno jeszcze nawet nie chodziłem, wtedy gdzieś do pierwszej podstawówki chodziłem.
Pierwsza klasa podstawówki.
Do pierwszej klasy podstawówki. Ja w ogóle też jak byłem małym dzieckiem, ja po prostu coś mnie atakowało. Ja pamiętam, że jak miałem, nie wiem, może 4 latka czy 5 latek, byłem bardzo mały, no mama też się dziwi, że ja to w ogóle jeszcze pamiętam.
Mhm.
Ja pamiętam, że coś jakby mi tutaj wciskało mi w klacie i normalnie jakby mi dusiło duszę. Ja pamiętam, że były jakieś lęki, stany lękowe, ja nie wiem o co, czy teraz już wiem, że coś po prostu atakowało w ogóle moją duszę.
I mama mi też opowiadała dosyć niedawno, że jak ja byłem mały, to jakaś kobieta na Willowym rzuciła na mnie jakiś urok. No i ponoć ja strasznie ponoć płakałem i w ogóle. No i moja prababcia ponoć też jakimś dziwnym obrzędem po prostu to ze mnie ściągała ten urok.
Mhm. Czyli coś złego próbowali ściągać czymś złym. Jakby.
No przypuszczam, że to, tak mi się to kojarzy z jakimiś okultystycznymi rzeczami.
Mhm. Rzeczami.
To na pewno było jakieś, no, na pewno były jakieś okultystyczne rzeczy, bo to jakimś rytuałem dziwnym po prostu to było ściągane. No ja myślę, że po prostu wtedy też się otwarły drzwi i furtki do po prostu ataków duchowych, które też potem wpływały też możliwe na całe moje życie i dorastanie.
Mhm. No tak.
Jak w ogóle pamiętam z tego, że jak byłem w ogóle dzieckiem, byłem młody, ja po prostu miałem myśli samobójcze. Ja bardzo często, ja w ogóle myślałem, że ja będę tylko sobie żył do momentu, kiedy po prostu spróbuję sobie seksu, narkotyków, bo to mnie fascynowało, że spróbuję potem, że sobie skończę.
Mhm.
Takie miałem myśli, ale to też, może też na to troszkę wpłynęło, bo ja jako dziecko też chorowałem na skazę białkową, na alergię.
Mhm.
No i to też było dla mnie bardzo uciążliwe, no, ponieważ to źle strasznie wspominam. No, jako dziecko miałem wysypane ręce, no tak nieprzyjemnie, także pamiętam, że na przykład chodziliśmy na wycieczki szkolne czy gdzieś, to nikt nie chciał ze mną za rękę chodzić, tylko ja zawsze musiałem chodzić z wychowawczynią. Też dla mnie takie uciążliwe było, co też mi się wydaje, że trudne, to było dla mnie bardzo trudne też i ja myślę, że to też może też kształtowało to wszystko po prostu, co się potem działo w moim życiu.
Takie trudne. A ile jesteś teraz na wolności?
No, od września 2023 roku jest około półtorej roku.
Co było dla ciebie trudne po wyjściu z więzienia? Takie, no jakbyś powiedział, najtrudniejsze. Albo kilka elementów jakichś takich trudnych.
Wiesz co, ja jak przed wyjściem, no to mi się wydawało, że wszystko w ogóle będzie trudne, bo ja zastanawiałem się, jak ja się w ogóle odnajdę w nowej rzeczywistości, jak ja w ogóle będę sobie czas planował i w ogóle, no jak to wszystko będzie, gdzie ja będę mieszkał, gdzie do pracy pójdę, jak ja w ogóle będę pracował. No wydawało mi się, że to wszystko no, będzie bardzo ciężko, no ale okazało się, że z Panem Bogiem to nie było żadnych trudności ze wszystkim od samego początku. Po prostu Pan Bóg ze wszystkim, no, w każdej sferze mojego życia tak działa i działa do tej pory, że nie ma jakoś tych trudności.
A które to było twoje wyjście? To ostatnie teraz. Z więzienia. Ile razy wychodziłeś z więzienia?
Choć bez aresztów śledczych czy z aresztami śledczymi?
Z aresztami.
Z aresztami. No to 5, 2006, potem 2011, potem 2015, 2017, szósty raz.
6 razy.
Mhm.
To dużo, nie?
Dużo. Mhm.
Nie miałeś takiego czegoś, nie wiem, po trzecim razie, żeby się jakoś zatrzymać, jakichś takich przemyśleń?
Nie, po trzecim razie jeszcze nie. Nie, w ogóle jeszcze o takich rzeczach nie myślałem.
Mhm.
Ja bardziej myślałem, jak tu się rozwijać, żeby być lepszym przestępcą.
Mhm. A co cię do tego skłaniało? Żeby właśnie takie myśli mieć w sobie, żeby patrzeć tylko na to, żeby się rozwijać i być jakimś przestępcą.
Co mnie tego skłaniało?
Bardziej, no.
No, skłaniały mnie wtedy te wartości, którymi byłem napełniony, a to nie były dobre wartości. Myślę, że to chodziło o pieniądze, chęć też imponowania innym. Też chciałem po prostu... No myślę, że to chodziło głównie o pieniądze.
Głównie o pieniądze.
Głównie chodziło o pieniądze, o po prostu chęć jakiegoś takiego ustawienia się, wyrobienia sobie jakiejś renomy, jakiejś opinii. To wszystko mnie do tego pchało, że po prostu, że ja patrzyłem, żeby w tą stronę jakoś iść.
A z jakiego domu pochodzisz, jak możesz powiedzieć? Pod względem, nie wiem, bogatego, średniego, biednego, czy z jakiejś sfery robotniczej, nie? Czy biznesmenów?
Średnia klasa.
Średnia klasa.
Mhm.
A miałeś w domu dużo miłości? Możesz powiedzieć tak, nie. Chyba że nie chcesz o tym opowiadać, to też zrozumiem, nie?
No myślę, że tak, że była miłość.
Była miłość.
Mhm.
A byłeś zauważony w domu? Że jesteś? Że miałeś relacje z rodzicami?
Tak. Mhm.
Miałeś relacje z rodzicami. To co tak, no widzę, no jeżeli jest w domu dobrze, nie, zazwyczaj, no to coś blokuje, żeby nie pójść właśnie tą ścieżką, nie?
Mhm.
No to faktycznie miałeś chyba taką wielką potrzebę tego, żeby posiąść pieniądze, nie?
Znaczy, wiesz co, no nie, to nie, no, to było tak, że u mnie to, ja w ogóle byłem bardzo grzecznym dzieckiem, jak byłem młody, jak byłem mały. Byłem bardzo grzecznym, usłuchanym dzieckiem.
Mhm.
Moja mama aż tak się mnie martwiła, że po prostu, że to aż nie było za bardzo do końca też mogę powiedzieć, że zdrowe. Miałem bardzo ograniczony czas w porównaniu co do innych rówieśników, no po prostu ze mnie się dużo osób też śmiało, no jak było o 16 godzinie na przykład musiałem wracać do domu w porównaniu do innych, co inni moi rówieśnicy siedzieli na przykład tam, nie wiem, do 19, do 20, czy po prostu jakieś imprezy organizowaliśmy sobie w dyskoteki, w piwnicy. Po mnie mama często przychodziła wcześniej, no i robiła po prostu mi też takiego obciachu, no i ja z tego grzecznego chłopczyka jakoś się bardzo zbuntowałem. Weszłem w ogromny bunt.
No i ten bunt się właśnie też przerodził w to, że ja poszłem całkowicie w drogę przestępstwa. Bo na złą ścieżkę weszłem, bo po prostu był ogromny wewnętrzny bunt.
Mhm. Znaczy, dopytam tylko jedną rzecz, bo to ona tak mocno wybrzmiała pod kątem właśnie tego dzieciństwa i często je się słyszy obciachu, nie?
Mhm.
Myślisz, że to słowo mogło też mocno wpłynąć właśnie na ten bunt?
No tak, ale sądzę, że to był jeden z czynników, które też na to wpłynęły, że po prostu się zbuntowałem po prostu tak całkowicie. To też był trudny może okres, no ja też nie byłem grzeczny, bo ja paliłem papierosy i w ogóle, więc ja tutaj też całkowicie rozumiem sytuację, że tam po prostu się o mnie matka martwiła, no ale aczkolwiek no źle to na mnie po prostu podziałało, bo się zbuntowałem po prostu wewnętrznie.
Mhm. A co ci zrobiły narkotyki?
Narkotyki co mi zrobiły? Narkotyki też na pewno bardzo dużo wpłynęły na zmianę mojej osobowości. Na pewno moją osobowość zmieniły i mój charakter. Po prostu przemieniały mnie w bandytę.
Mhm. A masz do teraz jakieś takie skutki, które właśnie wyrządziły narkotyki?
No skutki to są skutki, to ja myślę, że to no całe te życie to też są skutki tego, no ponieważ no, te używki też mnie pchały do jakichś różnych rzeczy związanych z przestępstwami i sądzę, że no, przez nie też no, dużo razy wylądowałem też w więzieniu, już kilka razy przez nie wylądowałem.
Mhm.
Może, no, ja ogólnie powiem Ci, że tak, że ja każdy wyrok, który siedziałem, ja nie dostałem nigdy wyroku, czy przepraszam, tam dostałem jakiś tam wyrok za niewinność, ale to już mniejsza z tym, to że nie będziemy w to wdrążali się, ale wszystkie moje wyroki w ogóle były pod wpływem alkoholu i narkotyków. Ja nie miałem ani jednego wyroku po prostu na trzeźwo.
Na trzeźwo.
Mhm.
A wylądowałeś na terapii w więzieniu?
Tak, wylądowałem teraz za ostatnim razem, za tą ostatnią odsiadką, tak.
A co ci dała ta terapia?
To była terapia alkoholowa. Terapia co mi dała? No dała mi to, że nauczyłem się po prostu o emocjach rozmawiać i takie rzeczy, no, pod tym kontekstem bardzo dużo dała. Bo ja już wcześniej, zanim po prostu poszłem na terapię, no to ja już byłem mocno dosyć zwrócony do Pana Boga.
Mhm. A powiedz mi, miałeś kogoś w więzieniu, komu mogłeś ufać?
Teraz tą ostatnią odsiadką, czy...
Ostatnią odsiadką powiedzmy.
Ostatnią odsiadką to tak, no to ja ostatnią odsiadką to ja całkowicie całym sercem zaufałem Panu Bogu i Jemu ufałem i ufam do tej pory.
To jak w ogóle zaczęła się twoja przemiana w zakładzie karnym?
No moja przemiana to już się powiem ci szczerze, zaczynała przed ostatnią odsiadką.
Jak? W jaki sposób? Jak byś mógł przedstawić? Co pamiętasz oczywiście, nie?
Pan Bóg, no tak, w ten sposób mi po prostu objawił swoją obecność, że dopuścił na mnie działania, dopuścił działania demoniczne na mnie. Po prostu byłem atakowany demonicznie.
Co to znaczy? Możesz dać jakiś przykład?
Tak, w nocy na przykład odczuwałem obecność czyjąś i jak tą obecność odczuwałem, to ciarki mi przechodziły tak, że każdy mój włos stawał tak dęba, że ja myślałem, że to jest praktycznie niemożliwe. Dopiero później, jakiś czas później dopiero przeczytałem o tym w księdze Hioba, że Hiob to samo opisywał, co ja wtedy przeżywałem.
Mhm.
Ten straszny strach, niepokój, lęk i jak te właśnie włosy tak stawały dęba. No ja odczuwałem to w sposób, no tak jak on to opisał. No i też w snach byłem atakowany. Jeżeli tylko usypiałem, byłem atakowany w snach, po prostu nie chciało mnie coś wypuścić w ogóle ze snów. Ja wiedziałem, że jestem w tym śnie. No i po prostu zawierzyłem się wtedy Panu Bogu.
Mhm. Czytałeś Pismo Święte?
Wtedy Pisma Świętego nie czytałem, ale modliłem się. Zacząłem odmawiać modlitwy.
Mhm.
Wyspowiadałem się. Po spowiedzi świętej w ogóle zrezygnowałem całkowicie z starego trybu życia, czyli rzuciłem lewe interesy, rzuciłem po prostu wszystko, co było złe.
Mhm.
Nawróciłem się całkowicie, poszłem do spowiedzi i po spowiedzi świętej zostałem od tych dręczeń demonicznych uwolniony.
Okej. A jak na to reagowali współwięźniowie? Na jakiej celi siedziałeś?
A czyli to wtedy było na wolności jeszcze, to było, tak, to było na wolności.
Trzy? A, to było na wolności.
Ja mówię, że to już wszystko się zaczęło jeszcze przed po prostu,
A, okej. Czyli na wolności poszedłeś do spowiedzi.
tak, na wolności poszedłem do spowiedzi, zostałem uwolniony z dręczeń demonicznych.
Okej.
To był taki okres też, co ja się pokłóciłem ze swoją byłą kobietą. Później po prostu jak się z nią pogodziłem, ona wróciła do mnie.
To ja małymi kroczkami znowu zacząłem wchodzić no, na tą drogę. No, zaczęło się od lewych interesów, bo sobie jakoś to próbowałem tak tłumaczyć, że ja w sumie no, robię to w taki sposób, że ja za bardzo nikogo nie krzywdzę, a nawet pomagam ludziom tym, że zarabiam nielegalnie. No to tak sobie to śmiesznie tłumaczyłem, bo no, to jest milion miejsca.
Wielu sobie tak tłumaczy.
No tak. No i takimi małymi kroczkami tutaj schodziłem właśnie na tą ścieżkę przestępczą, że porzuciłem pracę, z powrotem wróciłem do lewych interesów. No co się z tym wiązało, to już po troszku tutaj gdzieś się napiłem, tutaj gdzieś zażyłem jakieś narkotyki, jakąś kreskę sykłem tutaj, no i zaraz się okazało, że ja z powrotem jestem w tym samym, a nawet jeszcze gorzej, jeszcze gorzej. No i po prostu odczuwałem, że już coś się dzieje, że już z powrotem też jestem atakowany. Po cichu się modliłem po nocach. No i pamiętam też taką scenę, że też chciałem po prostu z tą moją kobietą iść do kościoła. Proponowałem, żeby poszedłem do kościoła i w ogóle. To jest troszkę śmieszna scena. Znaczy śmieszna jak śmieszna. No ona w ogóle nie chciała iść, zapierała się jakby rękami i nogami, ja już ją na siłę tam, nie chodzisz, to chociaż wejdziemy się tylko pomodlimy, nie będziemy na samej mszy.
Mhm. Mhm.
No, weszliśmy <laughs> do kościoła na szklane domy. No ja się przeżegnałem, ja się patrzę, ona wkłada rękę do wody święconej <laughs> i podskoczyła. Ja mówię, co ci się stało? A ta z przekleństwem powiedziała, prąd z mnie kopnął.
Promniek, o kurczę, ty. O ja.
No ale to było wszystko działanie złego ducha, ja o tym wiem, nie?
Ale jazda, nie?
No ja o tym wiem. No i po prostu tak małem
Dotknęła, czekajcie, dotknęła święconej wody i ją prąd.
wody i podskoczyła. Ja mówię, co ci się stało?
O ja.
Ta z przekleństwem na K wypowiedziała, że kopnął ją prąd, nie?
No.
No to takie było. Teraz mi się, czy to nie jest śmieszne,
Znaczy teraz, to nie jest śmieszne, znaczy to teraz jest to trochę śmieszne, ale w tamtym, no i teraz w tym życiu ja mam taki obraz, że pokazuje ci takie namacalne działania, nie?
no jest śmieszne, no.
Pan Bóg, że jest z tobą i pokazuje ci tak, odkrywając właśnie też takie demoniczne rzeczy, które gdzieś się działy dookoła, nie?
Mhm. Mhm.
Tak jak wspominałeś na samym początku, nie?
Tak. Tak. My też, no wiadomo, że to żyliśmy w grzechu, no i w ogóle, no, było różnie, było narkotyki, było wszystko, no to nie było sam za bardzo zdrowo, mogę powiedzieć. No i później po prostu, jakiś czas później, no, pewien tam chłop, no nie będę już wymawiał tam imienia, nazwiska jego, no zaszli mi bardzo za skórę, no tam się coś pokłóciliśmy i w ogóle tam zaczął się odgrażać, tam coś mojej kobiecie zrobi w ogóle.
Mhm, nie ma co, no.
No ja powiedziałem, że mu tego nie popuszczę i w ogóle, no strasznie byłem na niego ciętym.
Ale jakiś czas później coś się w ogóle stało, nie? Coś się stało, ten koleś, który no w ogóle nic z Panem Bogiem nie miał w ogóle wspólnego, ani z jakiejś swastyki podziabane i w ogóle no taki, no, w ogóle no nie w tą stronę.
Mhm.
On do mnie zadzwonił i on zaczął mnie w ogóle przepraszać, że on mnie przeprasza za wszystko, że on nie wie, co się z nim dzieje, że on w ogóle był w kościele, nie? Ja sobie machłem na jego rękę, mówię, dobra, już spoko, nie? Jakoś to odpuściłem, ale i tak gdzieś to we mnie coś jakoś tam pracowało. No ale wyszedł pewien jeszcze jeden chłopak, no i on zaczął mnie w ogóle wypytywać o tamtego chłopaka. Że on z niemu też coś znalazł za skórę, no i zaczął mnie namawiać, żebyśmy go tam pojechali,
I pobili. Jak chcesz się napić, to śmiało.
pobili tak. Mhm. Żebyśmy go pobili. No i tak to, kurczę, ja jakoś no nie byłem za bardzo chętny, zbywałem go, zawsze coś tam mówiłem, że nie mam czasu i w ogóle jakoś to po prostu tak zbywałem go, no ale pewnego dnia no byłem wyszczelony, bo naćpany i pijany. No i wtedy już sam do niego nawet zadzwoniłem. Sam do niego zadzwoniłem, no i pojechaliśmy, no jeszcze ktoś z nami pojechał, jeszcze jedna osoba, no w trzech pojechaliśmy.
Mhm.
Pojechaliśmy w trzech z maczetami i zaczęliśmy go po prostu no skatować, no można powiedzieć, no może nie będę opowiadał, no mniejsza z tym.
Nie musisz opowiadać ze szczegółami. Tak. Ale zrobiliście mu krzywdę i...
Ale tak, zrobiliśmy mu krzywdę. I później, gdy ja wróciłem do domu, moja ta była kobieta do mnie, no pierwszy ten powiedziała, żebym się poszedł umyć, bo cały byłem brudny. Ona do mnie potem powiedziała, co ty, Rafał, czy mnie nie pojebało, no ale czy, co ja wysłałem na Facebooku? Ja mówię, że ja nic nie wysłałem, o co ci w ogóle chodzi, nie? No ona do mnie powiedziała, to wejdź sobie zobacz. Ja weszłem na Facebooka, okazało się, że w tym momencie, gdy my po prostu tam biliśmy tego chłopaka, na Facebooku mi się wysłały same 3 szóstki, takie te diabełki, te emotki i z uśmieszkami. Ja to zobaczyłem, to aż mi normalnie ciarki przeszły, cały ten telefon połamałem. No i ja wiedziałem, że
Źle.
już jest źle, że już jest bardzo źle.